Witajcie widzowie, dzisiaj sobie odblokujemy tego Franka, tylko muszę wygrać jedną bitwę, bo tyle się męczyłem, żeby wygrać te dwie, ale oczywiście jak na złość musieliśmy przegrać. Musiałem przegrać tamte dwie bitwy i zaraz chłop przyjdzie za mną. No. Aha, dobra, Edgar oszukuje. Edgar jest za dobry. Jest, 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 jest. Po tej bitwie sobie go odblokujemy nawet bez kupywania go. Tylko po prostu go dostaniemy za darmo, będę miał te kredyty. Bo jak wygram tą bitwę, to dostaniemy 150 i tym Frankiem będziemy musieli wygrać jedną bitwę. Zagram sobie więcej tych bitew, ale jedną będziemy musieli wygrać. Ale dobra, jest. I jedną będziemy musieli wygrać, żeby zdobyć ten spray. I pięknie. Zrobione. Do dzieła. Mityczny zadymiarz i teraz będziemy odblokowywać pana P. Do dzieła. A potem po panu P będziemy odblokować oczywiście kruka. Dobra, przyszła ta wiekopomna chwila. I teraz ulepszamy go ile się da. Chyba tylko tyle. <laughs> Za mało tego mam, kurde. Ty, piąty level. Dobrze. O no właśnie, bo ja tu mam gadżety. Git. I musimy teraz wygrać jedną bitwę za darmo, żeby zdobyć 1000. Jak przejdziemy te 1000, jak dostaniemy te 1000 pieniążków, to dostaniemy też spray. Ten spray jest taki fajny. Pierwszy raz przejdę jakąś tą. Pierwszy raz przejdę jakąś cały event. To jest chyba event z okazji tego. I ciekawe, czy w Brawl Starsie będzie event z okazji Prima Aprilis. O! Boże, jak ja dawno Frankiem nie grałem. Mam na moim tablecie, ale na moim tablecie się nie da nagrywać. Ale mam tam Franka, bardzo dużo postaci mam na tablecie. Mam chyba tam... Mam dwie legendy, tam Leona i tego Amber. Chłopie, coś ty zrobił. Ho, ho, ho. Chodo, chodo, chodysz. Dobra, trudno. Jest, dobra. Wygramy to, wygramy to, wygramy to.
Dawaj, jeszcze raz. Idź po tą piłkę. Jezus, no jak mają wolną tą, to nie idą po piłkę. Jakbym ja był nimi, to bym poszedł po piłkę. Ale myślałem, że... Dobra, może... No i zmarnowałem sobie ulta. Świetnie. Mam jeszcze to. Nie wiem, co to w sumie daje. Teraz sprawdzę. Aha, chyba więcej HP. Na chwilę mam. Zabiłem kogoś na hita chyba dzięki temu. A nie dlatego, że mam to coś. Chodysz! Zabrałem Leonowi połowę HP. Uuu. Szybko, no kolcie, ty awkujesz. Nie możesz tak, tego robić. O, uderzyłem go i wszystko jest okej. Pyk. A tamten typ nie dostał. Dobra, broń mnie, chłopie, idę strzelić nam gola. Dawaj, strzela, albo nawet nie musisz strzelać. Dobra, jednak strzeli. Nawet nie musisz strzelać, bo i tak byśmy wygrali. Gratulacje, wygrywasz wyzwanie. Odbieramy. Dobra, i teraz idziemy tutaj. Spraye. Czekaj, to? Nie. To? Tak, tutaj będzie. O, zamiast tego. I super. Dobra, teraz sobie zagramy Frankiem 4 drzwi. Nie, nie chcę. Może jakąś... Albo dobra, mam zadanie. Ale jakie zadanie, bo zapomniałem. Wygraj bitwy 3. Dobra, git. Przynajmniej kolejną klasę odblokuję w karnecie za to wyzwanie. Git, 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 git. Zagramy sobie tą i jeszcze jedną rundę, no i to będzie koniec odcinka. Zagramy sobie tą rundę i... Nie. Po prostu zrobimy to zadanie z Frankiem. I no tyle. Zrobimy to zadanie z Frankiem, no i tyle. Będzie git. I będzie. Hema, hema. Znowu giniesz sam. Znowu giniesz sam. Iś, iś. Ho. No kurde. Ha.
Stop, stop. No kurde. No. Zmarnowany ulcik. Chyba na kogoś podziałało i... Dobra, kampcie się tam w rogu, my tam będziemy sobie zbierać klejnoty, dobra? Kurde. No czemu nikt nie zbiera z nas klejnotów? Kolejny klejnot. O nie, ja sobie poszłem i od razu na najazd. Jak w Minecrafcie, najazd. Złych pillagerów. Wyż i iś. No i nie ma. Frankiem się bardzo fajnie gra. Zbiór klejnotów moim zdaniem. Mapa stworzona dla niego. Pyk. No co? Iś. Teraz tylko ośmiobit nie zgin, dobra? I żebym ja też nie zginął. To też jest ważne. No patrz, oni przychodzą i nie mogą tam do nas dojść nawet. O nie? Dobra. Git. Pierwsza gra Frankiem już zwycięstwo. Dobra, co tam mamy? O. Ile za tą misję dostaniemy? 200. Dobra, to będzie idealnie. Prawie idealnie. Dobra, i jeszcze dwie bitwy zagramy. Dwie bitwy wygramy. Nie wiem, ile bitew zagramy, ale musimy zrobić to zadanie z Frankiem. Odbierzemy sobie tą przepustkę w karnecie jedną. No i to będzie koniec odcinka. O, Mandy! Man. Chłopie, coś ty zrobił właśnie, co? Nabrałeś się na najstarszy trik świata. O! <laughs> Ludzik. Co?
Dobra, i jeszcze jedna bitwa. Tylko jedną bitwę wygramy i git. I będzie super. Ty, dobry skład mamy. Oni mają bambiki. A czaicie mieć cały skład chromatycznych albo cały mitycznych? Oni mają dwóch mitycznych i jednego takiego zielonego rzadkiego. O. Nie wiem, dlaczego oni są niby za rzadkie postacie. Jak usunęli skrzynki, to prawie że wszystko potem zepsuli tam. Moim zdaniem lepiej jest bez skrzynek, bo można sobie wybierać, jakie chcesz postacie. Ha! Znowu padasz sam. Znowu umierasz sam na polu bitwy. Ha! Gonię cię, uważaj! Ha! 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 Tylko dwa razy trzeba trzepnąć. No Boże, ale łatwo już. Pyk. Uś. Dobra. Widzę, że chciał użyć ulta. Dobra. No i wygrana, ale króciutki odcinek. 11 minut. No już krótki, no. Odbieramy. Aha, i jeszcze możemy sobie ulepszyć tego Franka. Na koniec odcinka sobie jeszcze go ulepszamy na 6. poziom. Ile on teraz zadaje? Nie, nie. Ile on teraz daje? 1550 obrażeń. Dobra. Widzowie, to by było na tyle. Jeśli podobał wam się odcinek, to kliknijcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek razem z tym wszystkim. Do widzenia i do zobaczenia.